Siemka ludziska na kanale Horror Story, ja jestem Harry i pykamy sobie w Outlasta jeden i w poprzednim odcinku skończyliśmy trochę dalej. E, daj mi tutaj to, podniosę baterię. Tak. No tak, tak.
Of our desires.
Mm.
But now, Now, now we indulge yes, his tongue and his liver.
Okej.
Yours. Mine.
Okej, dobra. Dobra, dawajcie tutaj spacja. O kurde, jak wysoko, moi drodzy. E, to nic, lecimy dalej. Miał być w piątek odcinek, ale chciałem dać w piątek odcinek puścić, no ale e, jednak nie wyszło, nie dałem rady. E, więc może uda mi się w poniedziałek, zobaczę, ale jeszcze nie wiem. Bo chciałbym zwiększyć częstotliwość tutaj e, odcineczków, moi drodzy. Więc e, tutaj, żeby było więcej odcinków. Bo zauważyłem, że z wyświetleniami tutaj lipa. Ej, ej, mordo. Więc trzeba by to jakoś dźwignąć, nie? Więc trzeba więcej materiałów dawać, żeby e, cokolwiek tutaj... A, tutaj... Nie, zamknięte, dobra. Tutaj nie ma nic. Nie ma? No nie ma, nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj też nie będzie, tu też nie będzie, więc chyba tutaj nic nie ma do zrobienia, więc lecimy dalej. Pójdziemy za krwią, moi drodzy. E, tutaj, oj, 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 oj. Jakieś dyskietki. Mój drogi, on nic nie ma, nie ma. Więc otwiera mi te... Jakaś karta potrzebna, potrzebna karta magnetyczna. A skąd ją... A skąd ja mam ją wziąć? E, tutaj nie ma. E, a, okej. O ty, panie, ty. Chyba jakieś bydle tutaj. E, notatki. E, nie mogę się pozbyć Chrisa Walkera, tego pierdolniętego wielkoluda, który upodobał sobie odrąbnienie ludziom głów. Słyszę, że mamrocze coś o przymusowym zatrzymaniu i protokołach bezpieczeństwa. A jeśli to nie na... O to jeśli on stanowi problem, może właśnie projekt wszystkie naprawić. Okej. Dobra, czy tutaj blok D? Moi drodzy. Tutaj nic nie ma. Tu mamy... Jest, mamy kartę dostępu. Ale tutaj nic nie mamy. Chyba jakieś więzienie, czy co?
Okej. Dobra. Czy tutaj nic innego nie ma? No nie ma, to to spierdzielamy stąd, no. E, e, e. Dawaj mi to. Okej. Jak tu ciemno. Jak fajnie, a czego my w ogóle szukamy? Idź za śladami krwi. A, tak po prostu mamy iść. Dobra. Ciemno jak w dupie, ja mam tak chodzić tutaj? Wyjdź przez łaźnię. A gdzie jest łaźnia? Tutaj? Kuźwa, za oknem jest łaźnia, ty. To znowu przez okno?
My God, he vanished.
Dobra.
Vanished without a trace. I detect sarcasm.
Dobra.
He
A, jak mi przyjebał, ty! Dobra, to ja musiałem chyba chwilę odczekać, moi drodzy.
Just a moment.
Tak, to jest ten moment, tak, tylko to, to jest tylko moment. Mnie już tu nie ma. Eee, przypominam, że to jest na najłatwiejszym wyjść z... Dobra.
My God, he vanished.
Mój Boże, zniknął, no tak. Ja pójdę tam dalej.
I detect
Zobaczę, czy tutaj też nie ma czegoś. Czy nie ma otwartego okna przypadkiem.
horrors.
Albo idiotami. Tak, tutaj chyba jest.
Wait.
Dobra. A, ja musiałem wtedy na, na niego wpaść w tym drugim oknie, no. Dobra, nie będziemy biegli. Jak to jest ciemno? Bardzo ciemno. Tutaj chyba nic nie ma. No. Więc... Yy, idziemy. Zamknij drzwi lepiej. Albo i nie. Tutaj co mamy? Zamknięte. A, tutaj mamy też coś. Ale ja bym, bym chciał tamto zobaczyć. Bo to są dwie drogi. I każda gdzieś musi prowadzić. Tutaj, no oczywiście zamknięte, no jakby inaczej, moi drodzy. Więc e, tutaj chyba też nic. O, jakieś dokumenty mamy. W załączniku znajduje się kopia aktu zgonu Rudolfa G. Wernickiego, podwykonawcy ośrodka badawczego Murkoff, numer jeden cztery osiem, tak, brak krwi żyjących krewnych. Stan Colorado. Należy spojrzeć pod światło, by doczytać znak wodny. Numer sprawy, stan Colorado. E, Niniejszym oświadczam, że opa- opiekowałem się zmarłym w okresie od czwartego czerwca dwa tysiące trzeciego roku do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziewiątego roku oraz że widziałem go żywego dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dziewiątego roku, dziewiątego roku. Zgon nastąpił dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziewiątego roku o czwartej jedenaście nad ranem. Przyczyna zgonu? Śmierć nastąpiła na skutek niewydolności serca spowodowanej podeszłym wiekiem. Stwierdzono zgodność z oryginałem. Okej. Jakiegoś pacjenta tutaj mieli. Dobra, tutaj chyba nic nie ma, więc... Tutaj też. Kto to jest? Ale kuźwa brzydki, no. Jakieś krzesło elektryczne. Ale cię wygięło, bydlaku, ty. Mamy pół godziny materiału, moi drodzy. Tutaj chyba nic nie ma takiego ciekawego, żeby coś tutaj zebrać. Kuźwa, nie no. Chodzimy po czyichś szczątkach, więc... Więc lipa. Więc dobra, tutaj nic nie ma, więc... E, zmywamy się stąd. E, właśnie tutaj. Zobaczmy jeszcze, co tam będzie. Ale chyba nic takiego, zamknięte wszystko. E, tutaj. Aha. Aha, okej, dobra, to ja zamknę i się pójdę tędy. E, moi drodzy. E, czy tutaj coś jest oprócz tego komputerka? Nie. Tutaj też nie. E, tutaj też nic nie ma. E, okej. Oj ty bydlaku, ty. Okej. Dobra. Chodź tam. E, szybko. No i co tu, ściożku? Nie zmieścisz się, nie? Dobra, tutaj idę stąd sobie. Co mamy zrobić? Wyjść z, przez łaźnię. Na razie jestem w jakiejś wentylacji. Czy mam... Aha. Nie? Dobra. Okej. Gdzie teraz? Okej, dobra. To miało być zaplanowane, czy nie? Okej. Dobra. O ty panie, mamy, jesteśmy w tej łaźni. Ty. Ja, ale za ile zwłok, ty. Dobra, ale nie zżygaj się, no. Mój drogi, nie zżygaj się tylko. E, znajdź alternatywną drogę do łaźni. Dobra, tutaj nic nie ma. Moi drodzy. Tutaj też nie.
Dobra, jest tamten... Tam jest gdzieś ten tuścioch, nie? Okej, dobra, to my nie. E, wracamy się. Gdzie on teraz pójdzie? Jest to, że on nie wiadomo gdzie pójdzie tutaj. Jak on pójdzie prosto. Proszę, idź prosto, idź prosto. Nie zatrzymuj się, proszę, idź dalej, idź. Idź. Nie patrz się, tu, tu, mnie, tu mnie nie ma, proszę cię. Idź stąd. Tak, tak. Tak, trzymaj. Dobra. Jak ja pójdę tutaj, to tego... Okej. On poszedł gdzieś tutaj. Tutaj też nic. Też nic nie ma. No to pierdzielę te baterie. Dobra. Spierdalamy. Dobra, szybko. Szybko. Jak tu ciemno, ty. Dajesz. Przeskakiwuj szybko. Tutaj. Chyba tak. Nie wiem, czy dobie, dobrze biegnę. Dobra. Okej, tutaj coś jest, ale tam nie chcę. Dobra, chyba się poszedł. Raczej tak. Tutaj mamy. Eee, tu. Dobra, też. Dobra, musimy iść tędy. Jednak dobrze myśleliśmy. O! O ty, pipo, ty! Okej. Pojebało ci, ja się... Zapomniałem, że to tu jest w ogóle. Dobra, jakieś pojebane to jakieś. Ja się tak nie bawię, no. Tak. Okej. Tutaj coś mamy, jakieś cele. Dobra. Dobra. Ej. Ten za nami dziwnie chodzi. Dobra. Chodźmy tutaj może od razu.
Dobra, tutaj nic nie ma. Kurde, czuję się jak w więzieniu, nie? A co ty, a co ty tam robisz? Oj, oj, to nie dla dzieci. E, ja niestety się nie dołączę, bo nie mam jak. Mój drogi, no ale wiesz, no może jak drydniesz, kiedy zostawię numer, to. E, no zamknięte, no. Czy mo-, czy moglibyście tym... Oj ty! Dzięki, dzięki. E, nie spodziewałbym się tego, ale... E, najwidoczniej brakowało mu emocji. Okej. Dobra, na razie to wyłączmy. Jak? Dobra. Okej. Okay. Witness. Witness? Co to jest witness? Nie. Okej. Okay. Rudolf G. Wernicke. Doktor Rudolf G. Wernicke, lat dziewięćdziesiąt, odszedł dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziewiątego roku, wykonując pracę, którą kochał. Urodził się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Monachium, Niemcy. Zyskał sławę w środowisku matematyczno-naukowym dzięki pracy napisanej wraz z pionierem w dziedzinie informatyki, Alanem Turni-, Turingiem. Po wojennej za-, zawierusze w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku uzyskał amerykańską wizę i wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Po kilku dekadach badań w Los Angeles osiedlił się w Nowym Jor-, w Nowym Meksyku, gdzie cieszył się emeryturą, fotografując krajobrazy i opiekując się swoimi ko-, kotami. Na przełomie trzy tysiącleci przybył do Colorado, by char-, trzydzie-, tysiącleci przybył do Colorado, by charakterys-, charytatywnie oddać się pracy w-, na rzecz Murkoff Corporation. Koledzy wspominają, że doktor Wernicke wielokro-, wielodusznie i prawdziwie troszczył się o dobro oraz godność innych. Nie pozostawił po sobie potomstw-, potomnych. E, dobrze wiedzieć. Doktor kiedyś mi powiedział. E, a, okej. Okej. Tutaj nie wejdziemy? Nie. A, tutaj są schody, dobra. Więc... Dobra, tutaj coś mamy? Mamy baterię, którą od razu e, sobie wpakujemy do e, kamery H D, High Definition. Skąd napierdalać? Jest tu jakaś kolejna? Nie, okej. Ty, Pipo, ty.
Ty pipo, ty. Aj. Dobra, spierdzielamy stąd. Okej, idź. Dobra. Oj ty, no wiesz ty co? Dobra. Dobra, chodźmy. Całe szczęście nie, nie spadłeś tutaj na dół. Mój drogi. Tu jest jakaś dziurka, więc sobie wejdziemy w nią. Typie. Yy, tak. No nie, to nie, no. Dobra. Yy, blok D. Tutaj nic nie ma. Dobra, tutaj jest wyjście, ale tutaj pusto. I tu też, dobra, już tutaj nie przedłużam. I skaczemy pięterko niżej, no. Proszę się uspokoić. A, i tutaj nic nie ma ciekawego. A, można się jakby co schować. Więc zamknięte. Dobrze, w sumie to lepiej nawet. Ile mamy czasu w ogóle? No, jeszcze mamy troszeczkę czasu, więc coś tam e, sobie porobimy. Okej. Walrdler. Okej. Okay. Notatki. W tym psychiatryku ze słowem Waldrie, Walrider można się zetknąć na, na każdym kroku. Ludzie z korporacji Murkoff wprowadzili tu eksperymenty na, o nazwie Projekt Waldri, Walrider, ale pacjenci mówią o Walriderze tak, jakby był jakąś postacią, jakby był duchem lub demonem, czymś, co znaleziono w górach. Kładę to na, to na kark, na karb ich schizofrenicznych amomów, amamu, omamów, ale właśnie coś sam zobaczyłem. Może, może to tylko usterka kamery, albo to miejsce je tak na mnie działa. Okej, dokumenty mamy wszystkie przeczytane. Okej, więc lecimy dalej, moi drodzy. O, mi się wydawało, że tam coś było, ale dobra. Okej, tutaj coś mamy, jakąś dziurę. Ale chciałbym jeszcze sprawdzić, czy tutaj nic nie ma. Raczej nie, więc lecimy. Okej, tutaj nic nie ma, więc będziemy się musieli tutaj przedostać. O. Okej. Bardziej tutaj. Jeszcze niżej, ale jeśli mi, mi się wydaje, czy chodzimy teraz e, bardziej po podziemiach. Znajdź wyjście z kanałów. Okej. Dobra.
Dobra, tutaj nie ma nic. E, mamy kanały, moi drodzy, ja mam prawie dwadzieścia minut filmu. Znaczy wy będziecie mieli trochę krótszy, bo na pewno tutaj coś się przytnie. No ale no cóż, e, e, lecimy dalej. E, tutaj nic nie będzie. E, tutaj. Wstęp to chyba też nie. Ale zanim gdziekolwiek przejdziemy, e, więc lecimy tutaj. Tam widzę dalsze kanały. Ej! Uuu, coś tam przeleciało, moi drodzy. Mi się to nie podoba. Tam coś jest. Czy tutaj... Ej, jakieś takie coś. Okej. Nabazgrane długopisem ty z tyłu formularza przyjąć charakter pisma odpowiedniego pacjentowi ojcu. Ten Bóg jest prawdziwy. Tak długo myśleli, myliliśmy go z duchami, zjawami, szaleństwem. Nie chcieliśmy wierzyć. Łuski na oczach Saule były strachem, a gdy strachu się wy, wyzbędziesz, widzisz naprawdę. Oto dar Wale, Valeridara, Ewangelia Piasku. Największy... Oto dar Valeridera, Ewangelia Piasku. Największym grzechem na świecie jest rozmyślna niewiedza. Rozmyślna niewiedza o Bogu. Uzyskać objawienie i nie głosić go szukającym, oczekującym owieczkom. To miejsce stanie na drodze zbawienia do grzech, za który karą nigdy nie jest nigdy nie jest zbyt wielka. Zamknij. Okej, czyli droga ucieczki e, tutaj no niezbyt e, jakaś udana, czyli musimy iść tam. E, I my tutaj właśnie pójdziemy. Ile mamy materiału? Puh, to jeszcze kupa czasu. Okej, zapisywanie. W sumie, moi drodzy, e, tu mamy zapisywanie. E, odkręć dwa zawory, aby spuścić wodę. Jeden jest całkowicie prosto. Lewo. Na sam koniec przez to, prawo. A tam na sam koniec. Aha, żeby wodę tutaj odkręcić, dobra. Czyli czekajcie. Pierw ten żółty, na sam koniec. Lewo. Całkiem koniec przez tunel. I w prawo. I znowu w prawo. Dobra, lewo. Pierw jest lewo. Prosto, prawo, prawo, lewo. Na sam koniec. Oj ty panie.
Okej. Dobra. On to chyba nas... E... E, dobra. On chyba tutaj nas nie dogoni. Nas nie dogoniat. Dobra, musimy iść całkiem prosto. Nie wiem jak, ale jakoś musimy się tam przedostać. I coś czuję, że za łatwo nie pójdzie. No nie. No nie no. Aj, leć. Biegnij. Biegnij. Gdzie pieprz rośnie, mój drogi? Szybko. Dobra. Lecimy w prawo. Moi, dro- moi drodzy. Może nam się to uda zrobić. Okej, jest. Jest zawór, jest. Mamy to. Dobra, jeden zawór odkręcony, moi drodzy. Okej. Dobra, tam typa chyba nie ma. Więc lecimy stąd. No tam chyba go nie będzie. Okej. Dobra, jest tutaj jednak. Jakby on sobie gdzieś poszedł, gdzieś w prawo albo coś, gdziekolwiek. Jak najdalej ode mnie, bo został nam jeden zawór. Jeśli nam się uda go zrobić, to będzie zajebiście. Oczywiście on musi iść tam, gdzie my musimy iść, więc musimy niestety poczekać. Ale to dla nas nie będzie tutaj zbyt trudne. Bo on tam gdzieś pójdzie w piździec, my go ominiemy. Moi drodzy. Czy tutaj coś jest ciekawego dla nas? Nie. Yy, czy tutaj coś jest? A, mogliśmy zrobić takie kółko po prostu też. Aj. Aj, jak mi pierdolnął, no. Dobra. O, ale mi ciary przechodzą. Jakbyś... Tak, idź tam. No i się musiał grubas obudzić. Leć. Tutaj. Gdzieś tu. Na mapie to trochę inaczej wyglądało.
Dobra. Dobra. On tutaj jest. My też tutaj są. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie znajdzie. Nie będę musiał uciekać. Moi drodzy. E, do, nie to, nie do mnie! No ty bydlaku, ty! No ja pierdzielę, no. No wstawaj! I uciekaj, no. Tutaj nie damy rady. Tutaj też nie. Musimy biegnąć tutaj. I to dziu- i do dziurki, do dziurki. Bo innej drogi nie ma, ale biegnij. Dobra. Kurde, blaszka, no my tej drugiej rur, e, drugiego wyciągu chyba nie zrobimy. Przeład, przeładuj już tu. I... Dobra. Dobra, i teraz my biegniemy. Tutaj. Eee, szybko to zrobimy. I uciekamy stąd. Drzwi oczywiście rozłupane, zapisywanie mamy. Jest zarąbiście. Zejdź po drabince. Eee, dobra, mamy zejść po drabince tamtej, którą, która była. Więc on już za nami biegnie, ty. Halo, elo mordo, spierdalam. Mnie tu nie było. No niestety się nie zmieści, za mały otwór dla ciebie. Długo tak będziemy szli? Moi drodzy? Czy nie? Jak tu ciemno, ty. Okej. Dobra. Czy tutaj... A, tutaj nic nie ma. Tutaj też nie. Więc... Idziemy... Gdzie my teraz musimy iść? A, drabinka. A, gdzie indziej? Do góry? Dobra. E, mam... No to chyba kpisz, że to ktoś tam teraz będzie. No wiecie co? E, dobra. E, proszę mnie nie chytać. Okej. Dobra, znajdź wyjście z kanałów. Znowu. Długo mam tak chodzić? Ale krzyki ty. Ej. Dobra, my musimy stąd uciekać. Jak najszybciej się da te wyjście znaleźć. Bo te kanały mnie wykończą.
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same.
Dobra.
You still know what's real.
Tutaj coś jest?
The, the doctor's dead.
Gdzie my idziemy?
Doctor Barrett died working here.
Nie wiem, gdzie idziemy. Ale zapisywanie mamy. Więc ja już tutaj zakończę odcineczek, moi drodzy. Więc ja już tutaj e, dziękuję za uwagę i będziemy się widzieli w następnym odcinku o godzinie osiemnastej. Może w poniedziałek zobaczę, albo w piątek za tydzień od piątku zobaczymy. Więc ja dziękuję za uwagę. E, zapraszam do zobaczenia poprzednich odcinków, jeśli ktoś nie widział. I wyczekiwania następnych. Elo, na razie.